SHOTYGUN.
To proszę, Chic, taki cichy siedzisz, wychudzony jesteś, widzę, troszeczkę wysuszony. Bijesz się z dzikiem, a kategoria wagowa, uwaga, dziewięćdziesiąt pięć kilogramów. Powiedz, ile ważysz i jak, jak to w ogóle, bo ten dzik jest chyba większy.
Słuchaj, ja siedem, siedemdziesiąt osiem, ale runąłem po ostatniej walce, no to co mam ci powiedzieć? Ciężko mi się pozbierać, zobaczymy te.
Tomek po ostatniej walce od piątku leci do... Co mamy dzisiaj, poniedziałek?
Tak, poniedziałek, tak. Wtorek, wtorek, nie dzisiaj wtorek.
Prosto, skąd, przyja- skąd przyjechałeś prosto?
Szczęśliwi czasu nie liczą.
Czy, czy to prawda, że chciałeś się wycofać przed chwilą z walki?
Osiem... No, dają mi takie zestawienia, że k***a, szkoda gadać, no. Wyciskają mnie jak cytrynę, k***a, w drugą stronę już jest ciężko, wiesz. Nabić to na chuj i wysłać Marsjanom w kosmos.
W głowie?
Różnie to bywa. Ja mówię ci, ciężko mi się pozbierać po ostatniej walce, wiesz, ta kontuzja i tak dalej, te rozbieżności wagowe między mną a moimi przeciwnikami. To widzisz, jak ja wyglądam, jaki gabarytów jestem.
Ale, ej, ale Żurom ważył sto dwadzieścia, ja ważę dziewięćdziesiąt pięć.
No. Nie no, w żurą to waży sto dwadzieścia sześć chyba, tak? Czy...
Ale tu macie limit wagowy, tak? dziewięćdziesiąt pięć.
No podobno tak, no ja, mus, ja muszę zrobić, muszę przytyć, wiesz, żeby dojść do, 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 do tej kategorii wagowej, a dzik musi chyba zjechać z wagi.
Ja dziewięćdziesiąt pięć, a ja... Ja dziewięćdziesiąt pięć, nie, nie, no, ale dziewięćdziesiąt pięć ważyłem ostatni raz w liceum, nie? Chuj, przysięgam.
Chodziłeś do liceum?
No, kopie, ja miałem z paskiem nawet.
Ale nie do, ale nie, <laughs> nie do swojego, nie do swojego.
Panowie, tu jest, usłyszałem, że macie się konfrontować, to jest K jeden. Z tego co wiem, Dziku chciał się bić w M M A. A ty mi dzisiaj, Chic, powiedziałeś, że boks ostatecznie.
No, no nie no, przecież ja mam...
Nie no, mi było obojętnie, nie?
Ty, słuchaj, teraz jak ja bym chciał zrekonstruować więzadła krzyżowe, to sama operacja, sam okres oczekiwania na operację trwa ileś tam czasu, rekonstrukcja, tak, wymaga rekonwalescencji. Nie, nie pogodziłbym tego z czasem w życiu. Więc ja mogę robić tylko w stójce, mogę robić ty, tylko boks.
Chic mówi, że sama stójka brazylijskie jiu-jitsu, nie?
Tak. <laughs> Capoeira.
Słyszałem, że jesteś bardzo lustrowany.
No już od jakiegoś czasu, wiesz, no nie ukrywam, że jakaś, jakąś przeszłość mam, tak, to mi dokucza bardzo mocno. E, jeszcze gdzieś tam w związku z tą sytuacją, tą, tą medialną, w, w jednej z, z bardzo znanych telewizji, no wiesz, no komenda stołeczna policji, za, zamieszane inne służby, mam tryb śledzenia przez, przez drona i nawet, nawet gdzieś tam ostatnio jechaliśmy poza miasto, gdzie on się zawiesza po prostu za nami i wisi sobie w powietrzu. Nie, to nie jest, że ja zwariowałem, tylko tak jest, wiesz.
Dron. Ale jeden dron?
No nie wiem ile dronów, no ale mamy, ewidentnie mamy drona, który za nami lata i to jest tak zwany ma tryb śledzenia naszych urządzeń mobilnych. O.
Czyli telefon, telefony?
Dlaczego? Nie wiem, no ja już nic nie robię złego, tak?
Mhm.
Serio? Dron za tobą lata?
No mówię ci bez zbytów, no. Słuchaj, mało tego. Yy, powiem ci lepszy numer. Mam tak, że wyszukiwarka Google nie, da, nie działa mi mikrofon, muszę włączyć i wyłączyć telefon, a jak mi się logują jakieś urządzenia przy moim urządzeniu mobilnym, to masz awarię na przykład z transmisją danych, albo no tak jakby, słuchaj, masz na przykład połączenie, tak, jest sygnał i nagle włącza ci się drugi sygnał, albo wyszukiwarka, wyszuki, na przykład, nie wiem, Chrome albo Google yy, rozpoznaje ci zmianę sieci, wiesz. Takie cuda się dzieją z moimi telefonami. No nie wiem, no ktoś się uparł na mnie, a ja jestem grzeczny. No. <laughs> No ma na pewno, tak.
A może się martwią o ciebie?
Albo telefon chujowy.
No nie, no nie, telefony mam takie nawet, nawet normalne, no.
Dobra, tak, jednak jest tak, że friki promują, no to trzeba umieć w M M A, w parter, trzeba umieć w klincz, w zapasy, dlatego bardziej widowiskowo się ogląda te pojedynki w stójce.
Czyli to będzie nasza walka? Że ja się nie nadaję do M M A.
We, weź mikrofon.
A, to nasza walka będzie, tak? Ostatnia runda w M M A, to, to przecież do ostatniej rundy nie dojdzie, wiadomo. <laughs>
Nie, nie, wasza nie,
Nie, u was nie, u was...
No.
ale jakbyś miał ochotę, to bardzo chętnie zobaczymy.
Nie no, mnie to się rozstrzyga wszystko w pierwszej, w pierwszej rundzie.
Tak liczysz, że to będzie pierwsza runda?
No tak, albo, albo...
Tomek mówi, że od pół roku za w sztosie treningowym.
Nie, to no dam z siebie wszystko po ostatnim moim nieprzygotowaniu się do walki. Mówię ci, że miałem taką za... To słuchaj, runąłem jak stary dach. Bez kitu ci mówię. Normalnie jebnęła mi, nie, jebnęła mi, nie, to nie chodzi o honor, chodzi o samo to, że, że wchodziłem bez przygotowań na pierwszą walkę z Andrzejem, z ostrego baletu, że jeszcze waliłem po drodze i nie będę ukrywać, że ja nie jestem święty, tak?
O honor, o honor jedzie.
Minąłem wszystkich dziennikarzy, jak schodziłem z, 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 z ringu i powiedziałem, że czekajcie, palnę i wracam na wywiad. I tak zrobiłem, poszedłem, palnąłem, wróciłem na wywiad. Jeszcze ten, co mi ręka, ten, co mi wiązał taśmy, to mówi, mordo, to ja ci wiążę taśmę, a to ci gruda z nosa wypadła. No to co ja mam mówić, że ja mam aureolę? No nie, nie jestem święty. I trochę runąłem, bo zrobiłem trzy treningi z Jackiewiczem, zrobiłem dwa, dwa treningi Rafała, pozdrawiam, trzy, przepraszam. Ale to było jeb, jeb, jeb i po treningu. No i z Ryjkiem, Ryjka pozdrawiam ze Sparty, całą Spartę. Też tam zrobiłem taki trening, no że to wszystko w kit były treningi, nie było żadnych przygotowań.
No ale teraz do tej walki się przygotujesz?
No, od jutra, tak. No postaram się, no. No, no nie, no bo jeszcze...
Zrobiłeś, zrobiłeś jakąś jednostkę treningową w ogóle?
<clears throat> Nie, jeszcze słuchaj, nie powiem ci szczerze, jestem na maksa chory. <clears throat> Przeziębiłem się, był ostry przeciąg w moim życiu ostatnio. Lecę cały czas tapsin, <laughs> tapsin, tapsin, przewiało mnie, cały czas tapsin, witamina C i trochę brylantyny.
Od piątku.
Ale to tylko trochę. Na rozgrzanie.
Tomek wali fetan, Fetanol Max.
Nie.
A Tomek, ja tak słucham i zastanawiam się, czy ty masz zamiar y, Te używki trochę zniwelować, teraz przynajmniej do tej...
Zniwelował.
Teraz słuchaj, powiem ci szczerze, moje dziecko bardzo dużo zmieniło w moim życiu, moja żona bardzo dużo zmieniła w moim życiu. Wszystko, wszystko się zmienia w moim życiu, ale nie możesz zmienić czegoś tak z dnia na dzień u kogoś takiego jak ja, z tak, tak, u tak zepsutej osoby z przeszłością, po przejściach. Nie da się z dnia na dzień zmienić wszystkiego. Staram się jak mogę, naprawdę jest to mega ogromny ciężar. Każdy, kto był uzależniony, nie wiem, ja też nie będę, nie będę krytykował Popka, tak, bo Popek nagrał sobie w kit film, gdzie z Pawłem się znamy bardzo długo. Ja go serdecznie go lubię i go pozdrawiam, niech on tam się trzyma, niech się kuruje, ale on jest, on jest chory, tak? Ja też jestem chory, ja nie, nie mówię, że ja się zmagam z taką chorobą, to jest choroba przewlekła. Ludzie, którzy mi dokuczają, nie mają pie, za przeproszeniem pierdolonego pojęcia, co oni pieprzą za głupoty, wiesz. Ja waliłem dawki uderzeniowe, takie śmiertelne dawki trucizny, że jakbym ci pokazał filmy, to by pozmiatało tych wszystkich melanżowników z planszy i karetka by ich zabierała. Widzisz?
Na story było, na story było.
No, no, no to przecież nie jednego odwiedzałem po trzech dniach czy tam czterech dniach baletu, że zabierali go elektrowstrząsy, żeby się ocknął w ogóle, żeby wrócił do życia. I wiesz, no ja nie, nie, szczycę, nie szczycę się tym absolutnie. Ja się tylko cieszę, że żyję, wiesz, że żyję, mam się dobrze, funkcjonuję w miarę normalnie, w miarę przyzwoicie po tych wszystkich przejściach. Moja głowa nie jest aż tak, nie wiem, z, z, zdewastowana, żebym ja nie potrafił odróżniać dobra od zła. Wiem, co złego robię, wiem, co mógłbym zrobić dobrego, ale nie mam jeszcze tyle sił, żeby to wszystko zmienić, po, połączyć, dopiąć ten ostatni guzik. I wiesz co, no czasami, kurczę, też mam jako osoba, no, osobowość nieprawidłowa, powiedzmy, też mam różne zaburzenia, które gdzieś tam no, kieruję się emocjami. No i dzisiaj tak faktycznie było tak, że miałem zrezygnować z tej walki, wiesz. No wkurza mnie to, że wychodzę do, do za przeproszeniem, znamy się z kolegą, fajny chłopak, do chama wielkiego, gdzie on mnie strąci, kurwa, jednym ciosem w pierwszej rundzie.
<laughs> Ale jak?
Ja muszę teraz siódmy, siódmy posypię, siódmy tutaj posypię.
Ale zwiększymy się, ale, ale patrz, ale byłeś, byłeś z Krystianem Pudzianowskim. Ej, patrz, z Krystianem czy... <laughs> Byłeś się z Krystianem, ile ważył? sto trzydzieści? Biłeś się z Żuromem sto dwadzieścia sześć, mówisz? A ja dziewięćdziesiąt pięć.
No, Chryst, no, Krystian mnie zmiótł z planszy. Pijany wychodziłem,
Ale, ale,
A to Chic,
dobra, pijany wychodziłem, do Krystiana wychodziłem pijany.
ale M M A, M M A było tam.
Chic, ale to jak ty nie wierzysz w siebie i nie zaczniesz trenować, to ma sens ta walka? Skoro masz dziecko, masz żonę, nie wiem, nie, nie szkoda ci zdrowia?
No właśnie, no, wiesz co, nie no, mm, trzy tygodnie to jest niby dużo czasu, tak? Można, można się dokręcić, ale nie mam takiej wiary w siebie, wiesz?
Ale słuchaj, w wywiadzie mówiłeś te...
Naprawdę, nie, mówię ci szczerze, ja jestem skromny, normalny chłopak, no.
Patrz, Tomku, ale w wywiadzie, w wywiadzie mówiłeś, pytali się ciebie, czy jesteś na odwyku, nie? A ty mówisz wtedy, masz odwyk, jest, jest, masz mocny charakter, wrzucasz wszystko i z charakterem odrzuc...
No tak, no, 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 tak, staram, no, ale to jest choroba przewlekła, dziku, wiesz, to wraca jak bumerang.
Nie idzie.
Nie da się tak powiedzieć, że tak, mam jajca, znam takich kotów, że naprawdę rok wytrzymywali, yy, albo, albo znam też takich, co zrobili sobie frytę, wiesz, i zaraz była pruta dupa, albo przepita fryta i jeszcze przewąchane. Yy, nie, nie chcę mi się nawet gadać. Nie ma mocnych na to, no. Nie ma mocnych.
A to czemu sobie nie tej walki nie dasz jako taki priorytet i motywacja, żeby rzucić te używki i wziąć się za siebie te trzy tygodnie i pokazać.
No właśnie, właśnie tej motywacji było za mało w moim życiu, bo wiesz, ten szereg problemów, który się pojawił i, i te, te wszystkie moje zobowiązania jakieś tam wieloletnie, które się nawarstwiały i to, i to wiesz, z miesiąca na miesiąc, z roku na rok nawet, nie z miesiąca na miesiąc, yy, no ocknąłem się trochę za późno, wiesz, no już...
Ale to co, myślisz, dasz radę, czy no...
Nie no, na pewno dam radę, no dam radę tyle i tyle, ile z, dam radę w stanie zrobić to, Boże, ile będę w stanie zrobić, przepraszam, to zrobię, tak, no na, na Andrzeja zabrakło mi tlenu, gdzieś krzywo stanąłem, jeszcze byłem w, w takich butach, w jakich byłem, tak. No i to normalne, że ka- każdy wie, jak są te A C L uszkodzone, to krzywo staniesz na nogę, jest taki ból, że przechodzi ci po prostu, no masz banie później na kolanie, nie możesz zginać nogi. I to jest taki impuls, że no nie chciałem nawet kontynuować walki, bo to byłoby bez sensu, wiesz.
No to trzymamy za to kciuki, żebyś dotrwał do tej walki i pokazał, co potrafisz.
No. Dziękuję bardzo.
SHOTYGUN.